Chciałam pokazać łysia w całej okazałości. Jak tutaj przyszedł. Gołąbki dostały troszeczkę ziarek i łysio też jest z moim znacznikiem. Jestem swoim irokezem. <laughs> Także łysio na wolności sobie radzi. I pewnie też, no, w statku też sobie radzi. Po prostu jak jest jedzonko, to każdy sobie poradzi, gołąbeczek, myślę. Łysio, łysio. Łysio tam jest na końcu. O, tu, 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 tu. O, o. Musi trochę zawalczyć o jedzonko. Kukurydzą to się szybko najedzą. Ach, tam gołąbeczek chyba bardzo głodny, jak te skrzydełka rozpościerają, jak takie głodne. No, to tyle dostały, żeby nie za dużo znowu, żeby też nie zaszkodziło im. Wszyscy się najedzą spokojnie.